Radio Kaszëbë.
W Gdańsku słychać nas na dziewięćdziesiąt dwa i trzy oraz sto sześć i jeden F M. Słuchaj nas również online na radio kaszebe kropka p l.
Nadleśnictwo Gdańsk rozpoczęło wyjątkowy projekt Poznaj Trójmiejskie Lasy, którego celem jest stworzenie mapy trzydziestu trzech najciekawszych miejsc leśnych dostępnych dla każdego. Naszym gościem jest dziś Joanna Bloch-Orłowska, rzecznik Nadleśnictwa Gdańsk, która opowie nam więcej o tej inicjatywie i zaprosi mieszkańców do współtworzenia leśnej sieci odkryć. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy pani Asiu na, w naszym studio. Jak poniedziałek mija, pani na urlopie zaraz, nie?
Tak, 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 tak. Już tak rzutem na taśmę ja jeszcze zdążyłam do państwa, bardzo mi miło.
Już, już. Nam również, że, że pomimo tego, że już plany urlopowe za pasem pani zechciała nas odwiedzić. No i mamy na początek pytanie, ale nie związane z lasem.
Aha.
W związku z tym, tak, <laughs> niech się pani nie boi.
Spokojnie.
Nie, to przyjemny całkiem temat. Dzisiaj dzień ciastek czekoladowych. I my naszych słuchaczy pytamy o te takie idealne ciasteczko.
Mm.
Czy twarde, miękkie, na ciepło, na zimno, ciągnące z kawałkami czekolady?
Oj, to jest problematyczna <laughs> historia i to tak od samego rana. Hmm. Nie, chyba jednak nie ciągnące, jednak nie, to nie w wersji brownie, tylko takie, że tak powiem, znaczy może niekoniecznie twarde, ale chrupiące, tak, tak, tak.
Twarde. I do tego kawka z mleczkiem?
Um, no.
Jeszcze to zamoczyć w tym czymś, nie? Mm, takie ciągutki, jest.
Ach jo.
My tak sami właśnie robimy czasem pod górę, pani Asiu, nie?
Eee, to by było to.
To normalne, no.
To by było na tyle.
To już wiemy, to już wiemy, ale przejdźmy do
To już wiemy.
Okej.
takich bardziej po poważniejszych tematów.
To to też jest
Yy...
Okay.
poważny temat, ciasto
Tak?
Bardzo poważny, bardzo.
czekoladowe. No pewnie.
Ciasteczko? No co na urlopie bez tego ciasteczka to słabo urlop by było, no?
To ten zapas magnezu i te sprawy,
Tak.
Mhm.
Same plusy.
no, no same, same plusy.
Pani Anno, skąd się wziął pomysł w ogóle na stworzenie projektu Poznaj Trójmiejskie Lasy i co chcielibyście osiągnąć właśnie przez jego realizację? To pierwsze pytanie.
Ten projekt to jest w ogóle e, część naszego większego projektu, czyli Las dla nas, który pilotażowo zaczęliśmy w zeszłym roku e, w, i między innymi to były konsultacje. Natomiast to jest projekt, który chcemy przez najbliższe dziesięć lat kontynuować, e, jakby analogicznie i uzupełniająco do planu urządzania lasu, który obowiązuje od tego roku. I jakby główną myślą całego projektu Las dla nas jest poprawianie współpracy i dialogu społecznego. A to Poznaj Trójmiejskie Lasy wzięło się stąd, że no, mamy fantastyczny, fantastyczną część kraju. Te dwadzieścia prawie tysięcy hektarów lasów i nie tylko. To jest naprawdę fantastyczne miejsce gdzie, i bardzo różnorodne. I pomyśleliśmy sobie, że przy okazji tych zespołów lokalnej współpracy, które mieliśmy, że chcielibyśmy dać szansę tym, żeby każdy ze, z, z tego zespołu, ta lokalna społeczność mogła się pochwalić tym, co uważa za najfajniejsze w swojej okolicy, bo każdy ma swoje ulubione miejsca w, w lesie czy w sąsiedztwie.
Ale niekoniecznie wiedzą o nim, że tak powiem, ludzie, którzy mieszkają całkiem niedaleko, tak? Na przykład Sopocianie znają Wielką Gwiazdę, ale nie wiem, czy wiedzą, że w, pod Wejherowem jest miejsce zwane Cafe Puciś, tak? Albo że Albo, albo że na Wyspie Sobieszewskiej jest, są fantastyczne lasy i najlepsze plaże na, w Trójmieście, tak? Także, co prawda plaże nie nasze, ale, <laughs> ale lasy, że tak powiem, którymi się do nich idzie i owszem. Stąd też wziął się taki ten pomysł, żeby, żeby te trzydzieści trzy miejsca znaleźć. Przy czym nie chcieliśmy my narzucać swoich propozycji, tylko, tylko dać szansę właśnie wszystkim, którzy las, korzystają z lasów trójmiejskich, żeby sami nam wskazali te najfajniejsze miejsca.
A skąd cyfra trzydzieści trzy?
Ona się wzięła z tego, że pierwotnie mieliśmy jedenaście zespołów lokalnej współpracy i tak sobie pomyśleliśmy, że no to jak każdy zespół lokalnej współpracy po trzy wskaże, no to, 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 to będzie akurat trzydzieści trzy.
To proste z matematyki, tak?
Ostatecznie, no tak, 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 to bywa. Ostatecznie trochę zmniejszyliśmy liczbę zespołów i teraz mamy ich siedem, natomiast żeby już być konsekwentnym, a poza tym trzydzieści trzy to dobra liczba, myślę.
Tak po prostu. Ale to przy siedmiu zespołach tak trzydzieści trzy to teraz mi się źle liczy.
Tak, tak, tak po prostu, czemu nie? Może, może później, jak, jak nam się uda z tym projektem, to może potem się rozkręcimy i będzie ich więcej jeszcze, więc zobaczymy.
To już
A jakie kryteria powinno spełniać miejsce, aby mogło zostać zgłoszone do projektu? Jakieś szczególne wymagania?
W sumie nie ma jakoś zbyt wiele obostrzeń. Po pierwsze, to musi być na terenie lasów państwowych zarządzanych przez Nadleśnictwo Gdańsk, no bo tam możemy spokojnie, że tak powiem, ingerować w tym sensie, że możemy powiesić, że tak, tę, tą skrzyneczkę z suchym stemplem, o, o którym pewnie jeszcze za chwilę. E, muszą one być ogólnodostępne, żeby było łatwo, to, bo nie chodzi nam o to, żeby to były miejsca, że na azymut przez środek lasu, tak? Czyli, ta, tylko, czyli takie, które jest przy, przy szlakach czy przy głównych drogach. No i musi być z jakiegoś powodu interesujące, przy czym to może być albo przyrodniczo interesujące, albo historycznie, albo turystycznie, po prostu taka miejscówka, do której lubimy wracać.
A dlaczego akurat postanowiliście zaangażować mieszkańców Trójmiasta i okolic? Wybór właśnie tych trzydziestu trzech punktów. Co według pani wnosi taka partycypacja społeczna?
No, żeby z jednej strony, znaczy żeby się poczuli jakby bliżej może tego lasu, żeby mogli się pochwalić tym, co, te, te, jakie te miejsca mają w swojej okolicy. Oczywiście zawsze jest tak, że jedni mówią, że naj, najfajniejsze miejscówki są takie, do, o których mało kto wie, bo wtedy mało osób je odwiedza. Ale zależało nam właśnie na takim, na tej współpracy i współdziałaniu z lokalnymi społecznościami. Oczywiście to nie jest tak, że można podawać tylko te miejscowości, miejsca z najbliższej, z najbliższego otoczenia, bo można po prostu te, które się bardzo lubi i do których się wraca.
O jakim obszarze mówimy?
Całe nadleśnictwo, czyli od Wyspy Sobieszewskiej aż po, aż po południową część Wejherowa.
Całe nadleśnictwo. Ja będąc dzieckiem, mieszkając na Witominie trzydzieści lat, miałem takie swoje Miejsce, ulubione miejsce, pani Jasiu, to był Krykulec na Kaczej Rzeczce. Tam się szło laskiem, pod torami, tak.
O, tak. Troszkę się zmieniło od tamtego czasu. <laughs>
D- nie, dawno mnie tam nie było. Trzeba by było tam podejść, zobaczyć. Samochodem da się wjechać?
Ym, chyba nie, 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 nie przypominam sobie, żeby tam ten, a chociaż też powiem szczerze, byłam na etapie, jak robili ten suchy zbiornik, więc to też, też nie mam świeżych danych.
Nie? Hmm, to nie wiem, kiedy zobaczyć. Ale coś tam, jakiś zbiornik jest teraz, tak?
Tak, teraz my miasto ma.
Tam żeśmy stamy, tamy kiedyś stawali.
No. A, no, no to więc...
E, zbiornik. Może nie zbiornik, ale suchy stempel, bo o, o tym przed chwilą pani wspomniałam. Na stronie projektu właśnie wspominacie o tym. Pani przed momentem też wspomniała na antenie Radia Kaszëbë. Kody Q R, czy może pani przybliżyć, jaka będzie wyglądać finalnie forma właśnie oznaczenia tych miejsc w terenie i co znajdzie się w opisie i co to jest ten suchy stempel?
No tak mi się zamarzyło, żeby, żeby można było nie tylko zachęcić ludzi, a może raczej, żeby, żeby właśnie ich zachęcić do tego, żeby poznawali te nowe miejsca i te punkty, które chcemy promować, to żeby umieścić tam coś takiego, żeby można było, no właśnie stempel. Ludzie lubią zbierać pieczątki, stemple.
Bo mają coś gratis za jedenastym razem.
To też prawda.
Albo za szóstym.
U, u nas co prawda na razie jeszcze nie, nie, nie wymyśliliśmy nagrody za to, że się zbierze te trzydzieści trzy, chociaż może trzeba o tym pomyśleć. Natomiast no generalnie ludzie coraz częściej są zadaniowi, tak? Łatwiej jest namówić ich, jeżeli mają coś konkretnego zrobić, dokądś dojść i mogą to jakoś potwierdzić, tak? Więc, więc była wizja tego, żeby był jakiś stempel, a ponieważ to jest w lesie y, najczęściej i, no i to jest kwestia taka czysto praktyczna, tak? No bo stemple wiadomo, to potem trzeba uzupełniać. Te, trochę mamy, że tak powiem, doświadczenia z, z naszymi grami terenowymi z Marszewa, więc tak sobie pomyślałam, że fajnie by było coś takiego zrobić, co by było już, że tak powiem, działało. I, i znalazłam coś takiego jak suchy stempel. To jest, to są takie wyciskarki, nie? I, że tak powiem, dlatego pomysł jest taki, żeby była mała skrzyneczka, w której będzie zamontowane, mam nadzieję, że nie zniknie, <laughs> taki stempel i, i, i będzie można sobie go odbić. Oczywiście każdy będzie miał inny wzór, żeby nie było, że, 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 żeby nie było oszukaństwa i żeby ktoś nie napstykał sobie dziesięć w jednym miejscu. No i taka rodzaj zabawy, tak.
Na czym to stemplujemy?
Można stemplować na wszystkim, co, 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 znaczy można sobie założyć osobny zeszycik.
Nie to, że do was idziemy i poprosimy o taką karteczkę specjalną przygotowaną na to. Nie, nie, nie.
Nie, nie, tak, tak, takie nie przewidujemy, nie, aczkolwiek mamy jakąś tam pulę takich małych notesików, ale które pewnie będziemy te, którymi będziemy też między innymi promować, ale nie, założenie było takie, żeby można było sobie w dowolnym, w dowolnym miejscu, nie wiem, czy pamiętniki się jeszcze w tym, w tym, w obecnych czasach stosuje, natomiast takie...
Z mapką, gdzie to są te punkty. Nie. W telefonie chyba.
<laughs> Chyba.
W zeszycie od matmy na przykład.
Natomiast, natomiast system takiego zwykłego małego notesika z, z, z tak zwaną spiralką u góry, gdzie można będzie łatwo to podetkać, przystęp, ostemplować i, i, i zbierać kolejne.
No i jeszcze te kody Q R.
A kody Q R są dlatego, że nie chcemy stawiać wielkich tablic i generalnie informacja o tych wszystkich punktach i cała mapa będzie w wersji elektronicznej, ona będzie ogólnodostępna na naszej stronie internetowej, ale też jeżeli ktokolwiek, nie wiem, Rada Dzielnicy, Urząd Gminy, Miasta i tak dalej będzie chciał je propagować, to jak najbardziej też to udostępnimy, bo z nimi też staramy się współpracować jak najlepiej. I, no i tam będzie informacja o tych punktach. Natomiast chcemy też, żeby można było właśnie na miejscu, jeżeli ktoś trafi tak znienacka, to żeby wiedział, o co chodzi, więc taki kod Q R.
Jak sobie zeskanuję kod Q R, będzie wiedział.
Kod Q R to dowie się, o co chodzi.
I też się może e, zameldować na różnych portalach społecznościowych.
Tak, i może się za, za, zachwycić i, <laughs> i zbierać te kolejne, kolejne punkty.
Pojawiły się już jakieś ciekawe propozycje miejsc. Jakie zgłoszenia w ogóle was zaskoczyły albo na przykład ucieszyły?
Znaczy powiem szczerze, na razie czekamy, <laughs> dlatego też...
Krykulec, pierwsza sprawa.
Tak, tak, tak.
Pierwszy punkt.
To znaczy było miejsce, było jedno na przykład um, zgłoszenie dotyczące y, okolic leśniczówki Renuszewo, które, czyli tej fragmentu doliny w, w Oliwie. Ona jest rzeczywiście y, bardzo urokliwa. Y, My tam, ja z nią, że tak powiem, mam... Y, Ona mi się kojarzy głównie z płazami, ponieważ tam to jest to miejsce, gdzie my co roku prze, prze, przenosimy płazy na drugą stronę. Natomiast generalnie ona jest bardzo ładna. Było jedno dość, myślę, żartobliwe <laughs> zgłoszenie dotyczące jednostki wojskowej, więc <laughs> chyba je jednak nie uwzględnimy, <laughs> ale mam nadzieję, że te, te, te kolejne wpłyną.
Ciekawa praca. Czym się pani zajmuje? Przenosimy płazy. <laughs>
Pani Joanno,
I to jest zupełnie poboczna moja działalność. <laughs>
Pani Joanno, przyjdzie sto propozycji. W jaki sposób te trzydzieści trzy y, tych punktów dokonacie wyboru? Kto będzie miał wpływ na tę decyzję?
Wymyśliłam sobie, nie wiem, czy to nie troszkę masochistycznie, że zrobimy w drugim, w drugim etapie taką ankietę internetową, gdzie można będzie po prostu klikać i, i, i te najbardziej popularne będą, będą wybrane. Postaram się też, żeby, postaramy się, żeby one były jednak związane z tymi dawnymi jedenastoma zespołami lokalnej współpracy, czyli żeby tych miejsc nie było, żeby to nie było tak, że dziewięćdziesiąt procent jest przy samym Gdańsku, tak? Tylko żeby raczej wybierać, wybierać miejsca, znaczy proponować te miejsca, które są w, w, w różnych oddaleniach, znaczy w różnych częściach nadleśnictwa. No ale zobaczymy. Sama jestem bardzo ciekawa, czy, czy to się sprawdzi i czy, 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 czy uda nam się namówić mieszkańców Trójmiasta i okolic do zabawy.
No właśnie, o tych mieszkańcach chciałem zapytać, czy, czy ten projekt, o którym teraz rozmawiamy, to on ma być takim impulsem do częstszych i bardziej świadomych odwiedzin w trójmiejskich lasach?
Tak, to znaczy ja myślę, że, że my nie musimy aż specjalnie zachęcać ludzi do tego, żeby do trójmiejskich lasów trafiali, bo generalnie e, jeśli popatrzymy na tą um, praktycznie milionową aglomerację, bo my mówimy Trójmiasto, Trójmiejskie Lasy, ale to jest nie tylko Gdańsk, Gdynia, Sopot, to już nawet nie jest tylko e, Rumia, Reda, Wejherowo, czyli tak zwane małe Trójmiasto Kaszubskie, ale to są te wszystkie intensywnie rozwijające się miejscowości po sąsiedzku, tak? My tak naprawdę ten kompleks lasów trójmiejskich jest już jakby wewnątrz, on już nie, nie, nie sąsiaduje z aglomeracją, tylko jest coraz bardziej otaczany, tak? Więc ludzie chętnie korzystają z lasów. Ma to swoje dobre i złe strony, natomiast generalnie chcemy jak najbardziej, żeby nadal tam korzystali, bo, bo kontakt z przyrodą, kontakt z lasem jest super. Ale chcemy właśnie zaproponować im takie miejsca, które są znane albo, albo właśnie nieznane, żeby, żeby, żeby jakoś tak się rozkręcać, nie?
No właśnie, o to zainteresowanie biwakowaniem w lasach chciałam jeszcze zapytać. Czy amatorzy survivalu korzystają z wyznaczonych przez Państwa miejsc i proszę przypomnieć o zasadach, na jakich to się może odbywać.
Bo też żeśmy ostatnio rozmawiali właśnie w tym temacie.
Tak, tak. Mamy swoje miejsce, jak najbardziej ono, ono funkcjonuje. Nie mamy pełnych statystyk z tego względu, że zgodnie z zasadami, jeżeli to jest do dwóch nocy i do dziewięciu osób, to taka grupa nie musi nam zgłaszać. Taka jest zasada ogólna, więc można po prostu wybrać się do tej części północnej nadleśnictwa i tam się rozbić, oczywiście zachowując wszelkie zasady tak zwanego leave no trace, czyli nie pozostawiaj śladów po sobie, czyli bądź rozsądny i korzystaj rozsądnie z, z tego lasu. Ale tak, są. Zdarzyło mi się parę razy, że na przykład będąc w Marszewie, które jakby nie patrzeć jest dość daleko oddalone od, od tego naszego obszaru biwakowego, ludzie przychodzili z, z, z plecakami i mówili, a bo my w zasadzie to idziemy sobie zanocować w lesie, ale tak po, po drodze <laughs> to, to, to żeśmy tutaj zajrzeli. Także, także i myślę, że jest to.
Dużo jest odwiedzających?
No właśnie mówię, no generalnie tak, generalnie ludzie, ludzie z tego korzystają, aczkolwiek no nie jestem w stanie podać konkretnych danych, nie?
Powracają na łono natury, chcą dostrzec piękno.
Tak, ja myślę, że generalnie od czasów pandemii bardzo y, y, przypomnieliśmy sobie, y, czym jest kontakt z przyrodą i kontakt z lasem i tym, że możemy tam y, się wybrać i odpocząć. Y, I, I to dobrze, tak, bo to nas ratuje, zwłaszcza jak się mieszka w, w centrum aglomeracji, to, to tak, zdecydowanie.
Pójść pooddychać zielonymi płucami. Pani Joanno, na koniec Poznaj Trójmiejskie Lasy. To przypomnienie, co należy zrobić, jak, gdzie, kiedy i po co, szybciutko.
Tak, do dziesiątego sierpnia zbieramy propozycje. Można je wysyłać albo mailowo na adres dialog kropka gdańsk kropka gdańsk małpa gdańsk lasy kropka gov kropka p l. Wszystkie informacje są na stronie internetowej Nadleśnictwa. Informacje są też na profilu Nadleśnictwa na Facebooku. Tam jest przyczepiony post i w komentarzach do postu też można. Dzisiaj będzie też taki przypominający post, więc można, można zostawiać w komentarzach albo wysyłać po prostu w...
Ty masz swoje miejsce ulubione w lesie?
Mam, miałam.
Mam, ale nie powiem.
Tam, znaczy nie miałam, ale tam teraz okazuje się, że chyba jakiś deweloper coś buduje.
Aj.
A tam, no, a tam było tyle grzybów. Tyle grzybów. Spalona miejscówka niestety już.
No, no niestety tak, troszkę, tak, że tak powiem, miasto wnika coraz bardziej do lasu, więc korzystajmy z lasów,
Hmm.
Póki jeszcze można.
póki się można.
Póki jeszcze są. <laughs>
Joanna Bloch-Orłowska, rzecznik Nadleśnictwa Gdańsk, opowiedziała nam troszkę o inicjatywie Poznaj Trójmiejskie Lasy. Bardzo dziękujemy za spotkanie.
<laughs> Dziękuję pięknie.
Radio Kaszëbë.